No to co? Co dzisiaj robimy?
Sól do kąpieli.
Sól do kąpieli? Tak. A z jakiej to okazji?
Dnia babci.
Dnia babci.
Dnia babci. Sól do kąpieli możemy zrobić nie tylko na Dzień Babci,
Ale też na święta.
na święta, pod choinkę, na urodziny, na imieniny.
Pod choinkę. Na urodziny. I na imieniny.
Z każdej okazji możemy wykonać sól do kąpieli, bo najpiękniejsze prezenty są te zrobione własnoręcznie, pełne miłości, tak?
Mhm.
To trzeba by było najpierw zrobić jakąś ładną etykietkę, którą później przyczepimy do słoiczka, tak? To może każda z nas zrobi etykietkę dla babci. O, ja namaluję ach, serduszko. O, jest śnieżynka, tak? I co dalej jeszcze? Może, tu, może tutaj napisać jeszcze dla babci?
Dla babci?
Tak, napisz ładnie dla babci. Czy babcia ucieszy się z soli do kąpieli?
Tak. Tak.
A co jeszcze można dać babci na prezent?
Na przykład mydło.
Mydło, tak. Co jeszcze?
Mm, można jeszcze na przykład...
A czekoladki?
Nie.
Nie? Nie lubi babcia czekoladek?
Lubi.
Lubi, ale chyba już...
Znudziły się.
Mhm. O, tutaj tak.
Mi się nie udało.
Jest. Piękne. Tutaj napis na babci i tu jest zak. O, piękne serduszka. Ale piękne serduszko. No. Mm-hmm. Sznureczki nam się tutaj poplątały.
Poplątały.
Weźmiemy, utniemy tutaj. Piękne serduszko. Myślę, że babcie będą naprawdę zadowolone z tych prezentów. Własnoręczne prezenty są zawsze pełne miłości, tak?
Już mama.
O, pięknie. Tu mamy pierwszy słoiczek, do którego będziemy sypać naszą ręcznie zrobioną sól do kąpieli.
Kąpieli.
Pięknie, nasze słoiczki są gotowe. A teraz zobaczmy, co potrzebujemy, jakie składniki potrzebujemy do wykonania naszej soli.
Najważniejszym składnikiem jest sól.
Sól.
A to będzie zwykła sól?
Nie.
Nie będziemy gotować babci? Jak ziemniaczki?
Nie. Nie.
Nie?
Nie.
To jaką sól potrzebujemy? Taką specjalną sól o nazwie Epsom, tak?
Sól.
Babcia będzie, jak się wykąpie w takiej naszej soli, to będzie mięciutka jak gąbeczka. Będzie się można do niej tak mm, przytulać. O, taka będzie mięciutka. Tak? <laughs> A ty jak się będziesz tulić do babci? Chodź, pokażę ci.
Jak?
Tak. Mm, tak się będziemy tulić do babci. To co, idziemy przygotowywać naszą sól?
Tak.
To to proszę bardzo.
I kwiaty wsypać do soli. Ja wsypuję lawendę. A ja trochę chabru. Nagietek. Jeszcze trochę. Teraz wsypujemy do słoiczków i zakręcamy. Jeszcze trochę nagietka i chabru. Gotowo. Jeszcze trochę na górę kwiatów. Trochę, trochę, trochę lawendy, trochę nagietków. Jeszcze trochę soli na górę. Z kwiatami. Teraz zakręcamy słoiczek i gotowe nasze słoiki.
Piona, żółwik, beczka, łokieć. No to co? Mamy gotowe nasze prezenty dla babci.
Dla babci.
To co mamy tu gotowe?
Lawendę, nagietek i chaber.
W miksie pięknej soli do kąpieli.
Do kąpieli.
Do kompletu dodamy pięknie pachnącą lawendową świeczkę.
Lawendę.
Myślę, że to będzie idealny prezent dla naszych ukochanych babć. Zestaw soli i pięknie pachnącej świeczki. Relaks gwarantowany, tak?
Tak.
Hashtag zdroworosną!
Hashtag zdroworosną.